Cześć, siemanko, z tej strony Matixoo, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie trofeum Golden Gauntlet, po polsku złot, złota rękawica. I ona polega na, że, żebyście sobie wzięli złotą papugę jako swoją kompanię i przeszli misję Gauntlet of Gales. Ogólnie ja już mam ją, ją założoną, więc wy też sobie załóżcie. Możecie złotą papugę jak ją zdobyć. Znajdziecie ją na, w, w karnecie pierwszego sezonu Minecraft Dungeons na czterdziestym piątym poziomie. I ona jest ogólnie darmowym, jakby tutaj e, da, free reward. Widzicie u góry nad Golden Parrot macie free reward, ziomeczki, więc to jest za darmo, jakby nie musicie sobie tutaj czegoś, jakby nie musicie sobie kupować karnetu premium, jest to po prostu za darmo, więc na pewno plus. No. E, mamy sobie ją właśnie założoną, tą papugę, i idziemy sobie teraz, ziomeczki, bez dalszego przedłużania na misję Gauntlet of Gales. Jest ona e, na takim jakby dodatkową misją z Howling Peaks. E, I, i z Howling Peaks D L C jest to ogólnie D L C i trzeba przejść tą misję na jakimś, jakimkolwiek e, poziomie apokalipsy. Warto na plus przejść, bo będą lepsze dropy, ale ja tutaj przejdę na na przykład sobie, nie wiem, wezmę sobie piętnastkę, czternastkę, możecie nawet sobie jedynkę wziąć, to jakby nic nie szkodzi. Ja sobie wezmę tutaj na przykład czternastkę randomowo. Mogłem sobie na to, to na dwudziestce piątce przejść, ale jakby... Czy naprawdę, czy, napa-, czy naprawdę tak warto przejść tą misję na dwudziestce piątce? Znowu, ziomeczki, wam powtórzę, y, że to samo co w, w poprzednim odcinku, więc sobie jakby, jakby zobaczcie go, żeby wiedzieć co, co powiedziałem i ogólnie nie, nie robimy tutaj jakiegoś rekordu jakby trudności na tych misjach, tylko po prostu przechodzimy achievement, trofeum, które jakby nie polega na tym, więc po co to robić, po co, po co sobie jakby tak trudzić się trud-, tym poziomem trudności, naprawdę, ziomeczki, nie jest warto, uwierzcie mi, nie jest warto. Okej, mamy sobie e, całe jest to zrobione i gdzie tutaj przejście się otworzyło? A tutaj. Okej. W ogóle chciałem jeszcze wspomnieć, że jestem naprawdę szczęśliwy, że przekroczyliśmy barierę stu subskrypcji na tym kanale. Jest to naprawdę duży wynik, nick, który chcia-, który naprawdę czekałem na niego od w, w zasadzie wielu miesięcy Nawet może lat. Czekałem na to, że w końcu będziemy mieli sto subskrypcji. Naprawdę mnie to cieszy, nie wiem jak was. Was pewnie też to cieszy, że wam pomagam, po, polepsza się content na tym kanale. Jestem naprawdę, ziomeczki, zadowolony z tego. Serio, bardzo wam dziękuję. Ogólnie także chciałem powiedzieć wam, że to trofeum, co teraz robimy, warto zrobić. Jest naprawdę warte, ponieważ jest na niego, na zrobienie tego trofeum szansa, jedna dziesiąta procenta szansy jest na trofeum, więc no jest ono trudne. Jakby Minecraft Dungeons zaniża rzadkość tych trofeum, on, trofeów. One by były jakby rzadsze, ale tak właśnie jest, że oni zaokrąglają do jakby tutaj e, części dziesiątych po przecinku jakby, więc no nie fajnie, no ale tak właśnie jest. Nie tylko Minecraft Dungeons tak robi, wiele, wiele innych gier to tak robi. No ale tak właśnie jest. Więc jeśli słyszycie jedna dziesiąta procenta szansy, no to to jest na pewno rzadsze trofeum niż właśnie ta jedna dziesiąta procenta szansy, no. E, tutaj mamy tego e, golema. Okej, okay, rozwalimy go. Słaby był. To jest gdzieś Vindicator. Okej, okay, chodźmy sobie. Pass the tests. A. Tutaj coś, co? Ej, ziomeczki, jak ja stąd mam wyjść teraz? A, tutaj się wychodziło. X D. No i co mam tutaj zrobić? Tak to się robiło? Serio? Co tam jest na końcu, by the way? Co? Jak to się... Ej, ziomeczki, nie, nie, nie mam naprawdę pojęcia, co tu, o co tu chodzi. O. O. A, to jest tak. Tutaj jest taka winda, o. Hmm, rozumiem. No, będzie to trudne, okej. Okay. Ale to nie jest jakieś trudne, powiem wam, ziomeczki. No nie, nie wydaje mi się trudne. Nawet by się to dało przeskoczyć zwykłym unikiem. Nawet nie mówię, że piórkiem, no bo piórkiem to by się na pewno udało przes- przeskoczyć. E, no. Okej, chodźmy. Z... Właśnie te trudne... Tam jest świnka, ale ja ją właśnie nie będę jej tu właśnie zabijał. Bo, bo mam ważniejsze sprawy na głowie. Okej, chodźmy sobie. Nie no, bo... W którą tu stronę? O! Dobra. E...
Co jest? E, powiem wam tylko tyle, ziomeczki, jakby... X D? W sensie se-, serio X D to jest. No po prostu, przechodzicie sobie tą misję, ile tam wam będzie, e, gdzie chciało się ją przechodzić. Ale tak. Czy musicie ją przejść? Ja już zrobiłem to trofeum. Musicie po prostu przejść tą misję i tyle. Okej. Co jest z tym? No... Ludzie, ja rozumiem, że... O! No... Okej, w dwie strony są. Teraz to się tak chyba robiło. Dobra. <laughs> Zrobiłem. E, Okej, chodźmy sobie. Jakby to jest naj-, chyba najdłuższa misja, nie wiem, ale prawdopodobnie. <laughs> Trudna jest naprawdę, ziomeczki, trudna. Ale niestety musimy ją zrobić, żeby zdobyć to trofeum. No niestety. Tak czasami bywa, ziomeczki. No. Tutaj te golemy trzeba... Jak tu się wchodzi? Ej, ziomeczki. No szanujmy się, no. Się naprawdę złą drogę wybrałem. Aha, tutaj się idzie. Okej, chodźmy. Aha, tędy. Aha. Pazdę teraz znowu będzie. Co z tym jest? Mm, mm. A! Tutaj te platformy będą się przesuwać. Ja myślałem już, że źle tu przeszedłem, okej. Czyli tak to właśnie musi-, musieliśmy przejść. Okej, chodźmy sobie. No, labirynt. Dobra. Yy, z tym ja się nie klepię tutaj. No po prostu ja się z nimi nie klepię, no i tyle. O! O! Dobra, mamy? Labirynt był akurat... No nie, no szanujmy się, no.
To są jakieś żarty? No ludzie, no naprawdę? Żeby tak to przechodzić, no... Nie wierzę w to, <laughs> X D. Dobra, jeszcze tutaj jest coś. Klikniemy sobie, o. No nie, no... O! Proszę. Dobra, jest, let's go, mamy. Finish the gauntlet. Okej, kończymy rękawice. I będziemy mieli trofeum. Nie była za długa ta misja, według mnie. Ale była trudna, okej? Bo jakieś parkury takie Minecraft Dungeonsowe. No nie była za trudna, ale nie była też za łatwa. No mogę tylko e, e, tyle powiedzieć, że n- dla mnie nie stanowiła jakiejś trudności, no ale też nie była za łatwa, no. Okej. Ze względu na parkury, bo na moby to raczej nie. A na parkury? E, no to tak, właśnie, okej. Ile ich tu będzie teraz? Ile tutaj jest fal? Chyba z dziesięć będzie tutaj fal? To zobaczymy. Ziomeczki. Okej, kto to będzie jeszcze? No nie, no nie wierzę, no ile tutaj ich jest? O! Iluzjoner. Claim your prize, okej. Okay. Trochę tam emeraldów sobie za tą misję. O! Obsydianowa skrzynia. Wow. Dobra, dużo otwieramy. Wychodzimy. No i przeszliśmy z ziomeczki misję. I też tym przeszliśmy misję, ale także zdobyliśmy, ziomeczki, trofeum, nasz bardzo wyczekiwany achievement, więc powinniśmy się cieszyć. Ja mam nadzieję, że wam pomogłem, udało wam się zdobyć e, być ten achievement właśnie. I myślę, że będę powoli kończył ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Ja będę się, ziomeczki, z wami już żegnał. Jeszcze chciałem wspomnieć, że ogólnie będzie specjal, ale trochę będzie się później. Mam nadzieję, że będzie warto na niego troszeczkę dłużej poczekać. No na pewno będzie, będzie ciekawy, będzie się działo, ziomeczki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, życzę wam miłego weekendu i cześć.